For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right.
Witam Państwa, Daria Flisiak, 8 dzień maja. Zapraszam na dzisiejsze informacje. Tegoroczna edycja Festina Night Race w Szczawnie Zdroju to już światowe zmagania najlepszych zawodników MTB. Jak zawsze świetnie przygotowany tor i emocje, a także znakomita zabawa przyświecały zawodnikom Pucharu Świata rozgrywanym w uzdrowiskowym miasteczku.
Kolejne zawody Four Cross Festina Night Race o Puchar Burmistrza Szczawna Zdroju odbyły się po raz kolejny na Słonecznej Polanie. Zawody w tym miejscu organizowane są już od 7 lat, co roku jednak ranga zawodów rosła. W dwóch poprzednich latach imprezy na Słonecznej Polanie organizowane były jako część cyklu Pucharu Europy pod nazwą Four Cross Series. Tym razem ranga wzrosła jeszcze wyżej, bowiem od 2012 roku szczawieński tor i zawody włączono do nowej serii Pucharu Świata Four Cross Pro Tour. Międzynarodowe środowisko four crossu od dawna potwierdzało, że tor w Szczawnie Zdroju należy do najlepszych i najładniejszych w całej Europie. Dowodem na to jest zaufanie, jakim obdarzono organizatorów jednego z etapów Pucharu Świata w fourcrossie.
Frekwencja dopisuje jak najbardziej, jeżeli chodzi o Puchar Świata.
Pierwszy dzień zmagań był tylko przedsmakiem tego, co miało się dziać w dniu zawodów, jednak i wtedy tor okazał się mimo swojego uroku niebezpieczny dla jednego z przyjezdnych zawodników, który choć kontuzjowany, to nie stracił pozytywnego nastawienia do całej imprezy.
Hi, I'm Dave Richardson from England. Had a bit of an accident here today on my Yeti DJ, just on the second straight here. Went over the handlebars, broke my radius and broke my hand.
So that's me done for Pro Tour round 2. But what a fantastic place to come to in Poland.
Zawodnicy miejscowego klubu i przedstawiciele organizatora mieli nadzieję na lepsze wyniki niż w ubiegłym roku.
Przed zawodami na ostatniej edycji nie poszło mi. Złapałem kapcie i zająłem dopiero przedostatnie miejsce. Ale teraz będzie inaczej. Liczę na pierwszą ósemkę.
Również sędziowie potwierdzali dobrą dyspozycję Polaków biorących udział w edycji Pucharu Świata w fourcrossie, jednak realnie patrząc nie byli faworytami zawodów.
Światowy poziom rankingu CI.
A jak nasi?
Tylko trzeba będzie trzymać kciuki za naszych właśnie zawodników.
No, ja rozumiem.
Tutaj mamy teraz najwyżej rozstawionego z polskiej grupy. Możemy powiedzieć Piotr Paradowski, 78. miejsce. MTB Wieża Anna Szczawno-Zdrój. Także miejscowy chłopak. Jest duża szansa.
Zawody odbywające się na Słonecznej Polanie przez większość czasu nie zakłócały żadne anomalia pogodowe. Dopiero tuż przed finałowymi występami najlepszych zawodników zaczął padać gęsty deszcz.
Za chwilę trzecia czwórka, Milan.
Mimo przerwy i nadziei na to, że przestanie padać deszcz, zawody zostały wznowione po około 30 minutach, a zawodnicy podjęli walkę zarówno z rywalem, jak i z trudniejszymi warunkami na torze.
Zawodnik wstaje, jedzie dalej, trzeba, należy, wypada dojechać do mety mimo gorszego czasu, mimo już braku szans na zwycięstwo w tym biegu. Nadal wyścig jest bardzo, bardzo trudny. Naprawdę dzieją się bardzo, bardzo ciekawe rzeczy.
Impreza, która już jest za nami, była częścią elitarnego Pucharu Świata. Kolejne zawody odbędą się we włoskim Val di Sole, w Fort William w Wielkiej Brytanii oraz w niemieckim Willingen. Tymczasem w Szczawnie-Zdroju zwycięzcami okazali się zawodnicy z zagranicy. Pierwsze miejsce w tej rywalizacji zajął Tomasz Slawik. Wśród juniorów palmę pierwszeństwa wywalczył Last Benedict, a zaraz za nim na drugim i trzecim miejscu plasowali się gospodarze zawodów z klubu MTB Wieża Anna, Gustaw Dondela oraz Patryk Zawadzki. W kategorii kobiet zwyciężyła Kati Kurt.
Podczas minionego weekendu, najdłuższego w roku, ale chyba i w całej Europie, odbywało się mnóstwo imprez i zawodów. Była znakomita impreza kolarska, były też mecze piłkarskie. Swoje umiejętności i przede wszystkim doskonałe sylwetki zaprezentowali strongmeni.
W Wałbrzychu po kilku miesiącach przerwy wróciły pokazy siłaczy popularnie nazywanych strongmanami. Rozegrane zostały konkurencje znane z telewizyjnych relacji z udziałem Mariusza Pudzianowskiego.
150 kilo.
Konkurencje takie jak spacer farmera, to są walizki, będą miały po około 140 kg.
150 kilo, proszę Państwa. No to kogo jeszcze tutaj zapytamy? Tam u góry, proszę bardzo.
Później mamy spacer Bushmana, czyli Joka, będzie miała ponad 300 kg.
Może. O, tutaj poznaję zawodnika, on jest na pewno w temacie.
Będzie opona, która ma 300 kg, 360 kg dokładnie.
Dzień dobry, bo dzisiaj od rana wypytywał mnie, o której godzinie będą siłacze.
Ta konkurencja nazywa się gumowym koszmarem.
Proszę przypomnieć swoje imię.
Mamy platformę, z reguły na której zawsze jest kład, ze względu iż my jesteśmy aż z Kłodzka, zza Kłodzka nawet, mamy tutaj prawie 100 km.
Pan Michał, proszę panie Michale, ile waży opona? Dokładnie, proszę Państwa, 390 kg.
Niestety nie byliśmy w stanie przejechać kładem.
Był Pan na bliżej, gratulujemy serdecznie.
Wrzucimy tą oponę 360-kilogramową.
Poznajmy teraz bohaterów dzisiejszego spotkania.
Mamy jeszcze belkę, która waży 90 kg.
Kochani,
Jednak mimo wszystko w pokazach nie brała udziału czołówka strongmanów, ale i tak emocji nie zabrakło.
tutaj animacji konkursowiczów.
Myślę, że jeden z nich, 19-letni Mariusz, może coś w tej dyscyplinie sportu zdziałać.
Moi drodzy, a ze mną jest pan Robert. Witam panie Robercie, ukłony, witam bardzo, bardzo serdecznie.
Niestety tamci już panowie są starsi troszeczkę, to już bardziej jest przyjemność, przyjemne z pożytecznym łączą, ale ten 19-letni Mariusz, tutaj ten pan w niebieskich spodenkach, myślę, że może jeszcze do czegoś dojdzie.
Kilka słów na temat waszej drużyny. Wczoraj już co prawda o tym rozmawialiśmy, ale dzisiaj mamy na pewno nowych tutaj gości, klientów Galerii.
Do udziału w próbach przenoszenia czy podnoszenia ciężarów mogli zgłosić się również mieszkańcy Wałbrzycha.
Jeśli chodzi o...
No, najtrudniejszym elementem jest zrobienie pierwszego kroku.
Kochani, brawa dla pana Artura, patrzcie, co się dzieje. Po prostu szaleństwo. Wczoraj dodał, był z nami chyba pan Grzegorz, prawda?
Tak, pan Grzegorz.
Który bardzo czynnie włączał się we wszystkie konkurencje i dawał radę. I na pytanie, ile lat ćwiczy, on cały czas twierdził, że brawa, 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 dystans pokonany.
To tak jak Robert Burneika mówi.
I uwaga! Chodzi przecież o wspólną zabawę. Oto tutaj jesteśmy. Jest. No proszę.
I do końca, do końca.
Panie Marcinowi mowę ujęło w każdym razie w tym momencie. Myślał, że zawodnik uniesie, a tu proszę, cały dystans zrobiony.
On nawróci i wróci jeszcze.
Nie no! Dziewczyny, dajcie odgłos, że jesteście! Patrzcie, co się dzieje, proszę państwa. Mówią mu, dołóżcie mu jeszcze. Brawa! Brawa dla naszego zawodnika. I kto wie, być może to jest początek pana kariery.
Szczególnie trudna okazała się konkurencja z podnoszeniem ciężkiej opony, jednak nie dla strongmanów.
Się kolano. Słuchajcie, ponad 350 kg, a jeszcze nawet więcej, bo widzę, że butelki powypadały.
Ta konkurencja na gumowego sznur polega na tym, żeby po prostu bardzo dobrze to podnosić technicznie.
Ależ dźwięk, proszę Państwa.
Nie brać tego tak zwanego kociego grzbietu, tylko pierw nogami, a potem plecami wszystko.
Brawa, brawa!
Powoli sobie kolanem wypychać. Inni to robią bez kolana, ale do tego jest potrzebne po prostu bardzo technicznie, żeby nam po prostu nie zerwał się biceps, albo na przykład plecy, coś takiego, bo bardzo dużo
Może pan Artur był gdzieś tutaj.
Panie Arturze, jest pan Artur tutaj z nami.
kontuzji jest na tej podstawie właśnie. Mamy oponę jeszcze taką mniejszą, 220, ale ogólnie ćwiczymy na mniejszych oponach, ćwiczymy tą technikę.
Aparat i będzie uwieczniać.
Potem przechodzimy na cięższe opony i z tymi cięższymi oponami dopiero zaczynamy robić naukę robimy na mniejszych, a tutaj samą technikę robimy na tej dużej.
Witam, panie Arturze. A pana przygoda, jeśli chodzi właśnie o jakieś elementy kulturystyki, tudzież siłownię. Proszę kilka słów powiedzieć.
Ale już dla innych osób chcących spróbować swoich sił nie było już tak łatwo.
Oj, tutaj panowie mówią, że szybko.
Z impletem trzeba to zrobić. Nie mamy szansy.
Jest zawodnik, ależ zatańczył.
Oj!
Ja cię kręcę, jak się przyssał, kochani. Zaraz usiądziemy tam na końcach jeszcze. Brawa dla niego! Poradził sobie, zgrabnie poszło. Fantastycznie. 3, 4.
To już nie jest amatorka.
Proszę Państwa, no to nie, to już, jak pan Marcin powiedział, to już nie amatorskie historie. Brawa dla niego! Tutaj inna technika. Na ostro idzie pan Artur, bez wywijania, tylko pracują.
Sile mięśni barku.
Tak jest, barki. Brawa! Sekurujemy. Dobrze, brawa dla niego, proszę Państwa, to jest niezwykły ciężar. Zapytam jeszcze partnerki, czy panią też tak dźwiga.
No i teraz właśnie pan tutaj podnosi to z nóg, powinien to podnieść, pierw nogami i teraz jakbym miał więcej, ogólnie to jest
Góra, góra, góra. Naprawdę ciężko.
Naprawdę ciężko, tutaj.
polega na podniesieniu, tutaj bardzo ważne są plecy przy tym, plecy, żeby mieć bardzo silne plecy,
Tutaj.
Ale
podnosimy to z pleców, a potem dopiero wypychamy nogą i prostujemy się na kręgosłupie, żeby nie robić właśnie tak zwanego kociego grzbietu, takiego wyginając się bardziej.
Gratulujemy bardzo, gratulujemy za odwagę. Brawa dla pana Artura. Może ktoś jeszcze? Kto ma ochotę? Proszę.
On musi wciągnąć palce pod oponę.
Wczoraj robił tutaj, zrobił tam z powrotem.
Czasami są takie opony, że po prostu nie da się tego pod oponę zrobić, łapie się za te grzbiety tutaj.
Zobaczymy, jak będzie dzisiaj.
Ale tu jest takie lekkie ułatwienie, jest po to.
No i dzisiaj coś nie wchodzi.
I teraz powinien go podnieść i kolanem wypchać.
Proszę Państwa, kolano, kolano, kolano teraz.
I
Nie no, proszę Państwa.
Da radę, da radę.
chyba se poradzi. Chyba se poradzi.
Proszę Państwa.
Kolano, o, brawo, poszły.
Brawa!
Jednak nie tylko mężczyźni chcieli spróbować swoich sił.
Zwróćmy uwagę na razie, no coś niesamowitego. Brawo, brawo, brawo! Proszę Państwa, uśmiecha się do wszystkich. Bardzo dobrze. Z czasem uśmiech będzie tracił na szczerości, ale to nic. Wyjmie brawo. Tutaj pan Robert mówi, ile czasu minęło. Chyba już 20 sekund.
Okazało się, że mimo wszystko duża grupa mężczyzn i kobiet sprostała postawionym przed nimi wyzwaniom.
Właśnie jeśli chodzi o...
Obok imprez sportowych nie zabrakło też czegoś dla ducha. Michał Bajor ze swoim repertuarem wystąpił także podczas minionego weekendu.
Wybitny polski aktor, znany z wielu ról filmowych, zagrał m.in. w filmach takich jak Polskie Drogi, Quo Vadis czy też To nie tak jak myślisz, kotku. Michał Bajor to nie tylko znany aktor, ale wybitny piosenkarz, wielokrotnie nagradzany. Już w 1973 roku otrzymał główną nagrodę na Festiwalu Piosenki Radzieckiej w Zielonej Górze, a tym razem odwiedził Teatr Zdrojowy w Szczawnie-Zdroju, aby zaprezentować dwupłytowy album Od Piaf do Garou, koncert piosenek francuskich w tłumaczeniu Wojciecha Młynarskiego.
Tragiczne słowo, liryczny dar, słowo wir, a ramieniem kamieniu świt budziło ziemię.
Utwory Michała Bajora to balsam dla ucha, dlatego piosenkarz zawsze przyciągał wielu fanów.
Bardzo mi się podoba. Jestem już czwarty raz na koncercie Michała Bajora.
Właśnie ten repertuar tej piosenki francuskiej.
No jak zawsze fantastyczne. My jesteśmy fankami, zawsze przychodzimy, przyjeżdża pan Bajor, także jak zawsze jesteśmy bardzo zadowolone.
Świetne było, doskonałe.
Ma piękny głos w ogóle, wzrusza bardzo.
Pozdrawiam wszystkich odbiorców telewizji Twoja, a pozdrawia Państwa Michał Bajor.
To już wszystko, co dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.